Witam, jesteśmy na Przełęczy Kłodzkiej i wybieramy się na Kłodzką Górę i wchodzimy do lasu szlakiem niebieskim. Nie ma tu żadnych oznakowań, trzeba się po prostu trzymać niebieskiego szlaku i tyle. Bo nikt nie wie, czemu nie ma jakiejś tabliczki. I tu z głównej drogi skręcamy w prawo i zacznie się konkretne podejście do góry. No i tu się zaczyna. I dalej wspinaczka. No tutaj daje w kość. Mała górka, ale ostro na początku. I ostre podejście się skończyło. I tutaj widać, że już po płaskim chyba pójdziemy. I schodzimy teraz w dół, a z powrotem będzie pod górkę. Ale cały czas lasem, żadnych widoków. Tu dochodzimy do jakiejś polany, skład drewna, a my będziemy skręcać w lewo. Przełęcz Podzamiecka, pięćset dziewięćdziesiąt pięć metrów. Zamotkę rozwidlenie, ale my skręcamy w prawo.
Uwaga, będziemy skręcać w lewo. Tutaj trzeba zwracać uwagę, bo jest taka wąska ścieżka do góry w lewo. I tutaj dochodzimy do skrętu. Na początku było podejście ostre. Tutaj też zaczyna się drugie. Może nie takie ostre, ale jest. Tutaj mamy taką ścieżkę kamienistą. I nadal wspinaczka. Znów zeszliśmy w jakąś dolinkę. Pewno stąd już będzie ostre podejście i będziemy na szczycie. I proszę Państwa, zbliżamy się. Już widać wieżę widokową, na którą myślę, że wejdziemy. W tym miejscu, gdzie są trzy granice, nie skręcamy w prawo niebieskim szlakiem, tylko skręcamy w lewo. Jakieś dwieście metrów musimy przejść do żółtego szlaku, który prowadzi na wieżę widokową i na Górę Kłodzką. Także tu jest taka mała zamotka. Jest tu strzałka malowana jakimś tuszem na pniu.
I dochodzimy do szlaku żółtego. Zbliżamy się już. Jeszcze zostało dwieście metrów. I dochodzimy na szczyt. Kłodzka Góra zdobyta. Lekkie zmęczenie, ale mamy tu tablicę. Mamy sprzęty z pieczątką. Kłodzka Góra siedemset pięćdziesiąt siedem. To nie jest tak dużo, ale jednak troszkę dała nam skórę. I wchodzimy na wieżę. Tam na górze strasznie wieje, może mi głowy nie urwie. Widok rewelacja. I góra Kłodzka zdobyta. Wieża widokowa również. Także wracamy kawałek żółtym szlakiem. Później odbijamy na niebieski i zdążamy na Przełęcz Kłodzką. Myślę, że wycieczka fajna. Pogoda super dopisała. I do zobaczenia na następnym szczycie.